Jeszcze zdążysz zgłosić swoją Lady D. Serdecznie zapraszam wszystkich, aby zgłaszali niepełnosprawne panie do konkursu Lady D, czyli konkursu, który promuje aktywność osób niepełnosprawnych, konkretnie kobiet, ponieważ często radzą sobie one doskonale nie tylko z pokonywaniem różnych życiowych trudności, ale także udzielają pomocy, wsparcia, są wspaniałym przykładem dla nas wszystkich. Dlatego czekam na wszystkie zgłoszenia do konkursu Lady D do 31 marca. Czasu jest może niewiele, ale na pewno wystarczy, żeby wypełnić ankietę zgłoszeniową na mojej stronie internetowej www.plura.pl. To naprawdę chwilka dla Ciebie, a dla kandydatki, którą zgłosisz, wspaniała chwila już niedługo na gali tego konkursu, na którą także serdecznie zapraszam. Obserwujcie moją stronę na Facebooku i niedługo dowiecie się więcej.